Dwie modlitwy na Wielki Czwartek. W Wielki Czwartek wspominamy ostatnią wieczerzę Jezusa Chrystusa z uczniami, podczas której ustanowiono sakrament Eucharystii i kapłaństwa. Mój Boże, jakże wielka jest miłość Twoja do ludzi. Ty tak wiele wycierpiałeś przez nas i dla nas na ziemi. A jednak, kiedy nadeszła godzina odejścia do chwały Ojca Twojego, chciałeś, o Panie, między nami pozostać i pod tajemniczą chleba postacią dałeś nam ciało i krew swą przenajświętszą, aby nam była ukojeniem tęsknoty i ugaszeniem pragnienia. O Jezu mój najdroższy, upadam z wdzięcznością na kolana przed Tobą i dobroć Twą uwielbiając, błagam Cię, racz sprawić, aby serce moje godne się stało przyjęcia tego anielskiego chleba. Bądź mi pomocą w zasłużeniu na szczęście uczestniczenia w tej świętej wieczerzy, do której wezwałeś Twych uczniów. Naucz mnie naśladować Twą miłość i pokorę. O Jezu, pochylony u stóp apostołów, strzeż duszę moją od wszelkiej wyniosłości i pychy. Stłum we mnie chęć do szukania dla siebie pomiędzy ludźmi pierwszeństwa. Niechaj pamięć upokorzenia Twojego zatrze w mym sercu fałszywe pojęcie o mojej nad bliźnimi wyższości. I niech mnie zachęci do niesienia posług, nie tylko rodzicom, ale każdemu, kto potrzebuje mojej pomocy. Nie pozwól, mój Jezu, żebym się od biednych usuwał i lekceważył tych, którym Ty w osobach swych uczniów nogi dziś umywałeś. Niech stanę przed ludźmi z tak cichym i pokornym sercem, do którego nikt nie waha się zapukać i każdy biegnie z ufnością. Dopomóż, o Jezu, abym sam się żadnego uniżenia nie lękał, gdy w imię Twoje zażąda go ktoś ode mnie. O Panie, pamiętaj o mnie, jak o swych uczniach, którym podczas ostatniej wieczerzy udzielałeś nauki.
Wlej również i w moje serce odwagę, która pomoże mi w trudnych okolicznościach życia, w przezwyciężaniu wszystkich złych popędów i wad, jakie odzywają się we mnie. O Jezu, daj mi cierpliwość do zniesienia z pogodą i spokojem wszystkiego, co na mnie lub na ukochanych moich czeka. Wzmacniaj we mnie ufność bez granic w Twoją ojcowską opiekę. Daj mi pożądać i pragnąć w całym życiu ciała i krwi Twojej przenajświętszej. I nie odmawiaj mi tego chleba żywota w ostatniej mojej godzinie, abym nim posilony cieszył się spełnieniem obietnic Twoich, mój Jezu. Amen. Panie Jezu, nadchodzi godzina, gdy zostaniesz wydany w ręce ludzi. Przygotowani przez Twoje nauczanie i odnowieni przez czterdziestodniowy post, chcemy kontemplować głębie wielkiego misterium, jakie dzisiaj się rozpoczyna. Daj nam wejść razem z Tobą do wieczernika, gdzie czeka na nas największy z cudów. Z dziękczynieniem chcemy celebrować tajemnicę Najświętszej Ofiary i jednocześnie uwielbiać Cię jako najwyższego i wiecznego kapłana. Przepełnieni wdzięcznością za tak wielki dar, składamy na ołtarzu nasze życie, wszystkie problemy i troski, całą naszą słabość i grzeszność. Przemień je, Jezu, i uczyń ofiarą miłą Tobie. W wieczornym mroku patrzymy na nasze zdrady, które wydały Cię na śmierć. Nie jesteśmy godni, aby przebywać z Tobą, ale Ty mimo wszystko przygarniasz nas do siebie i przebaczasz wszystkie nasze nieprawości. Patrzymy na Ciebie w ciemnicy i współodczuwamy Twoje osamotnienie i smutek. Chcemy być razem z Tobą w oczekiwaniu na wydarzenie, które przyniesie nam usprawiedliwienie i pokój. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.